Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu ma nowego rektora. Został nim profesor Krzysztof Szoszkiewicz, którego serdecznie witam przy naszym telefonie. Dzień dobry, witam panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry panu redaktorowi, dzień dobry państwu.
Proszę powiedzieć, panie rektorze, które punkty programu przekonały elektorów, że to pan będzie, jak rozumiem, od września nowym rektorem Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu?
Tak, zgadza się, od września. No, głównym punktem jest osiągnięcie wysokiej pozycji naukowej uniwersytetu. Również proponujemy rozwój infrastruktury naszej uczelni, budowę nowych obiektów, w tym między innymi nowoczesnego infocentrum, które będzie biblioteką nowej generacji. Planowaliśmy również działania, które wzmocnią finansowo i kadrowo naszą uczelnię, wprowadzenie programu efektywnego zarządzania.
W jaki sposób wobec tego, bo pan wspominał też w wywiadach o tym, że zależy panu głównie na podniesieniu prestiżu marki Uniwersytetu Przyrodniczego. Rozumiem, że chodzi o to, żeby był też rozpoznawalny na tle innych tego typu uczelni w kraju, tak żeby studenci wybierali właśnie państwa uczelnie. Tylko no, założenie jest bardzo dobre, natomiast pytanie, jak je osiągnąć ten cel.
Tak, no nasza uczelnia, uważam, powinna być w jeszcze większym stopniu kojarzona jako nowoczesna, w której prowadzone są innowacyjne badania. Postrzegana ona jest bardzo często jako ta uczelnia z tradycjami, z których jesteśmy bardzo dumni, ale w mniejszym stopniu właśnie te elementy nowoczesności były dotychczas eksponowane. Także tutaj działania promocyjne, szeroko rozumiane, promocja tradycyjna, nowoczesne, ultranowoczesne metody promocji również w mediach społecznościowych, również w mediach takich jak radio.
Ja zapytam, panie profesorze, o jeszcze jedną ważną rzecz, która mi się nasuwa. Dla każdej uczelni celem, jak rozumiem, samym w sobie jest chyba trochę rozwój, może nawet nie trochę, rozwój po prostu badawczy. Kiedy Uniwersytet Przyrodniczy dołączy do tego systemu uczelni sieci badawczych? Bo to trochę podnosi wtedy szkołę na wyższy pułap, prawda?
Takim najważniejszym krokiem będzie najbliższa ocena działalności naukowej, która planowana jest w 2021 roku. I tutaj czynimy wszelkie wysiłki, żeby wszystkie dyscypliny, które reprezentowane są na naszej uczelni, osiągnęły jak najwyższą ocenę ewaluacyjną. I dojść do tego można poprzez publikowanie większej i lepszej publikacji oraz pozyskiwanie tematów badawczych, grantów, również tych międzynarodowych.
Jak pan profesor ocenia szanse waszych pracowników, naukowców na to, żeby spełnić oczekiwania w czasie tej powiedzmy tego starania się o tą wpisanie do sieci badawczych, do uczelni sieci badawczych?
Panie redaktorze, no jesteśmy zespołem ambitnych badaczy i jeżeli tylko uda nam się konsekwentnie ten plan zrealizować, szansa uważam, że jest duża.
To nad czym w tej chwili na przykład pracują szczególnym pańscy naukowcy, naukowcy Uniwersytetu Przyrodniczego, co dałoby nam jakieś wyobrażenie, czym się zajmują, jakieś takie kilka najciekawszych projektów, które realizujecie już w tej chwili, a które będziecie chcieli rozwijać?
No nasza uczelnia tradycyjnie zajmuje się rolnictwem, ogrodnictwem, przetwórstwem żywienia, leśnictwem i przetwórstwem drewna, ale coraz większe znaczenie mają badania, które dotyczą biotechnologii, ekoenergetyki, alternatywnych źródeł energii czy geoinformacji. Oprócz tego nowoczesne podejście do przyrody i ochrony środowiska.
Mhm.
A takie nowsze tematy badawcze, które związane są z obecną sytuacją, podejmowane są również na naszej uczelni tematy, które dotyczą pandemii COVID-19. Są to badania, które bezpośrednio zmierzają do poznania skali rozprzestrzeniania się mechanizmów i skutków zakażenia właśnie koronawirusem i czy ogólniejszych problemów epidemiologicznych, czy ich uwarunkowań.
A już są jakieś wnioski w tym zakresie, panie profesorze, że wejdę zdanie, przepraszam?
Tak, prowadzone są tak badania chociażby właśnie związane ze skutkami epidemii środowiskowymi. I tutaj są dostrzegane również wiele tutaj zmian, jeśli chodzi o jakość powietrza. Tutaj dostrzeżone zostały nowe, dotychczas niespotykane zjawiska, czy to dotyczące jakości wód.
Mhm. No tak, ale to jest pewnie... Tak, proszę bardzo.
Czy właśnie badania takie z tych aktualnych takich tematów, to są takie związane ze zmianami klimatycznymi w kontekście suszy, czy działań, które należy podejmować, aby takim zjawiskiem zapobiegać. Tutaj te badania klimatologiczne są realizowane właśnie w bardzo szerokim zakresie na naszej uczelni.
Jeśli pan profesor pozwoli, to tylko wrócę na moment do tego wątku, który mnie bardzo zainteresował, jeśli chodzi o COVID. Czy tutaj są już jakieś wyniki tych badań, czy coś więcej może pan profesor powiedzieć, czy to jest jeszcze nieopublikowane, nieznane również panu?
No to są przede wszystkim, nie, to one jeszcze nie są opublikowane.
Mhm.
Wyniki są, te środowiskowe, o których mówiłem, to są ewidentne i tutaj będą bardzo ciekawe publikacje. Są właściwie już publikacje dotyczące, one jeszcze przed epidemią były tutaj bardzo ciekawe badania u nas prowadzone, które się odbiły szerokim echem dotyczącym epidemiologii, czyli takie te Te zapowiedzi zagrożenia, które mogą być właśnie związane z tą epidemią, były przewidywane przez niektórych naukowców na naszej uczelni.
To bardzo interesujące.
Natomiast jeśli chodzi o takie badania już konkretne, to na razie to jest na etapie złożonych wniosków badawczych i to są takie badania pilotażowe.
Jeszcze jedno pytanie na koniec, bo wspomniał pan na początku naszej rozmowy o inwestycjach. Co konkretnie Uniwersytet Przyrodniczy planuje, chociaż domyślam się, że są to procesy długoterminowe raczej, prawda? Wymagające też planowania.
Są to inwestycje właśnie, jeśli chodzi o infrastrukturę, to są nowe budynki. Ten, o którym właśnie wspomniałem, ta biblioteka nowej generacji, tak zwany budynek Infocentrum sztandarowy na tą kadencję. Tutaj jesteśmy już po rozstrzygnięciach konkursowych. Projekt wstępny już jest przygotowany, ale planowane są również inne obiekty związane z przetwórstwem żywności. To jest taki jeden tutaj akurat najbardziej aktualny.
Rozumiem. Panie profesorze, bardzo dziękuję. Życzę udanego urlopu. Dziękuję za podjęcie telefonu, za rozmowę. Nowy rektor Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, profesor Krzysztof Szoszkiewicz, był gościem Wielkopolskiego Popołudnia w Radiu Poznań. Dziękuję bardzo, panie profesorze.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.